Skywalker reporting.
Dodatek do Battlefronta pod tytułem Gwiazda Śmierci magicznie wskoczył na moją konsolę. Dlaczego magicznie? To temat na inną opowieść. W każdym razie jest i pora go zrecenzować. Zaczynamy.
Here they come!
Rebels incoming!
Get our droid out of there.
D L C Death Star jest trzecim dużym dodatkiem do Battlefronta od DICE. Od premiery gry w listopadzie dwa tysiące piętnastego roku minęło już trochę czasu, a my dostajemy kolejne uzupełnienia, które można kupić samodzielnie albo zagrać w nie dzięki posiadanej przepustce sezonowej. Właściciele Season Passa mogą też cieszyć się D L C wcześniej niż reszta graczy. Od razu pewnie zadajecie sobie pytanie, czy warto kupić Gwiazdę Śmierci? Na to pytanie odpowiem pod koniec filmu. Najpierw muszę spełnić recenzencki obowiązek i powiedzieć, co przynosi nam ten dodatek. Po pierwsze, tradycją dodatków jest to, że dostajemy dwóch nowych bohaterów specjalnych. W D L C Gwiazda Śmierci będziemy mogli wcielić się w Chewbaccę i w łowcę nagród Boska. Poza tym będziemy mieli nowe bronie, nowe karty specjalne. Na przykład będziemy mogli teraz w ciasnych korytarzach rozmieścić miny, które wybuchną w momencie, kiedy wróg przetnie promień lasera.
Get to the hangar now.
To, co jednak nas najbardziej interesuje, to nowe mapy i nowe tryby. Nowy tryb dostajemy jeden. Jest to stacja bojowa, składająca się z trzech etapów. Najpierw mamy za zadanie zniszczyć niszczyciel gwiezdny, a jako Imperium, y, oczywiście go obronić. Potem musimy ewakuować R dwa D dwa z Gwiazdy Śmierci, no i oczywiście jako Imperium, y, musimy w tym przeszkodzić. Na końcu znowu wsiadamy do myśliwca i bierzemy udział w ataku na imperialną stację bojową. Oczywiście kończymy odpaleniem torped protonowych w szyb wentylacyjny. Według rozpiski dostajemy pięć nowych map. Są dwie dla trybu Eskadra, jedna to walka w okolicy Gwiezdnego Niszczyciela, a druga pozwala na rozgrywkę nad powierzchnią śmiercionośnej broni Imperium, w tym wlatywanie w liczne korytarze i przejścia. Poza tym D L C daje nam do zabawy trzy mapy we wnętrzu Gwiazdy Śmierci. Są to sektor obrony, sektor zasilania i sektor dowodzenia. Różnią się one od siebie nieco, ale jednocześnie są do siebie bliźniaczo podobne. Dopiero po kilku rozegranych meczach zorientowałem się, że są to naprawdę trzy mapy, a nie jedna. Oczywiście są to mapy tak zwane małe, dostosowane do gry w trybie potyczka. Jak można było się spodziewać, D L C nie przyniósł nam dużych map dostosowanych do trybów Supremacja czy Atak A T A T. No, to jest akurat jasne. Wyobraźcie sobie maszerujące A T A T wewnątrz Gwiazdy Śmierci.
No dobrze, to czy to jest dobry dodatek? Nie wiem, na pewno specyficzny. Rozgrywka w trybie potyczki w ciasnych korytarzach stacji bojowej sprzyja rzucaniu granatami, oczywiście granat dioksisowy rządzi, i zapewne nie każdemu się spodoba. Mnie przypomina to zabawę w stare gry spod znaku Quake. Będziecie często ginąć i dosłownie ganiać się po korytarzach, kombinując, jakiej broni najlepiej użyć. Oczywiście Battlefront przyzwyczaił nas do tego, że wszystko wygląda pięknie, ale no, na pochyłe drzewo i Salomon nie naleje, czy jakoś tak. I czarno-białości wnętrza Death Stara się nie przeskoczy. Widać, że level designerzy dwoili się i troili, ale no, jest dość monotonnie. Z powodu ciasnoty walki są dość losowe. Raz my idziemy na nich kupą, raz oni na nas idą kupą. I to w zasadzie cała strategia. Jeśli chodzi o mapy do trybu Eskadra, to także trzeba dać wielką okejkę za ich wygląd. Niemniej ja nie przepadam za lataniem myśliwcami w Battlefroncie, więc w zasadzie wiele więcej się nie wypowiem. Chociaż nie, muszę wspomnieć o dwóch rzeczach. Po pierwsze, na planszy rozmieszczone są nowe żetony, dzięki którym będziemy mogli wzmocnić swoje myśliwce. Nasz myśliwiec stanie się B-Wingiem lub Y-Wingiem, a po stronie Imperium bombowcem TIE albo TIE Defenderem. Fajny ukłon w stronę fanów, bo dla laików to będą tylko te mocniejsze TIE. Po drugie, jako fan muszę oczywiście przyczepić się do kilku rzeczy, które widać szczególnie w trybie Eskadra. O ile spotkanie kalamariańskiego krążownika przy pierwszej Gwieździe Śmierci jeszcze przeboleje, co jest niezgodne z timeline'em Star Wars, ale imperialny krążownik jest zwyczajnie za mały, albo przynajmniej ma za mały dolny hangar. Przyjrzyjcie się, nie można do niego za bardzo wlecieć. Nowy tryb gry, czyli stacja bojowa, składająca się z trzech etapów, jest nie najlepsza. Konieczność przesiadania się z myśliwca do walki wręcz, a potem z powrotem do myśliwca sprawia, że nikt, zarówno fani latania, jak i fani biegania z blasterem, nie poczuje się jak u siebie. Całość jest też bardzo długa. Jednocześnie, jeśli Imperium da radę, to walka skończy się bardzo szybko. Taki tryb trochę na siłę i nierówny. Czy polecam D L C Gwiazda Śmierci? Cóż, jeśli masz Season Pass, to i tak już ten dodatek u ciebie zagościł. Jeżeli chcesz kupić go na wolnym rynku, to chyba nie warto. Jest skierowany tylko i wyłącznie do pilotów i fanów ostrego drużynowego deathmatcha. Owszem, jest to pewien powiew świeżości i nie twierdzę, że D L C jest słabo wykonane. Po prostu trzeba trzy razy zastanowić się, czy to aby na pewno dla mnie. Dziękuję za oglądanie, pamiętajcie o łapce w górę i o subie i do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale Biblioteki Ossus. Niech moc będzie z wami.